Zwiedzanie Centrum Samorządowego, degustacje potraw, prezentacje produktów, stoiska promocyjne, wystawy i występy artystów, liczne pokazy oraz konkursy z nagrodami. Dni otwarte Centrum Samorządowego w Morawicy przyciągnęły prawdziwe tłumy. Centrum Samorządowe w Morawicy już po raz kolejny szeroko otworzyło drzwi dla wszystkich, którzy chcieli je dokładnie obejrzeć. Podczas dni otwartych zainteresowani mogli zapoznać się z pracą poszczególnych referatów, a także zobaczyć wszystko to, co specjalnie dla gości przygotowano. Centrum Samorządowe w Morawicy po raz kolejny otworzyło drzwi dla mieszkańców. To dosyć nowatorski pomysł. A jaki był jego cel?
Pierwsze takie dni otwarte, które się odbyły, w ten sposób chcieliśmy naszym mieszkańcom pokazać, że ten obiekt służy dla wszystkich, że on jest otwarty, przyjazny, że nie tylko Urząd Gminy się tutaj mieści, ale również Centrum Kultury, Biblioteka Gminna i ponieważ ta impreza bardzo się udała, ta pierwsza impreza, stąd już teraz powtarzamy i myślę, że to już na stałe wpisała się w nasz kalendarz i każdego roku będziemy powtarzać.
Nie tylko wspaniałe występy, degustacje, ale również można się zapoznać z pracą urzędników.
Dokładnie tak, urząd jest otwarty. Oczywiście nie pracuje w taki sposób, że można jakieś tam dokumenty sobie załatwić, natomiast można uzyskać informacje, dlatego że w każdym referacie jest pracownik, który informuje o pracy tego referatu, jaki jest zakres obowiązku danego referatu. Także warto również przyjść i odwiedzić w ten sposób urząd.
Podczas tegorocznych Dni Otwartych Centrum Samorządowego w Morawicy było mnóstwo atrakcji.
W sobotę na scenie Samorządowego Centrum Kultury w Morawicy prezentowali się młodzi artyści, uczniowie ze szkół z terenu gminy Morawica. O godzinie dziewiętnastej zakończyliśmy pokazem klubu karate tu przed budynkiem Centrum Samorządowego. Zarówno w sobotę, jak i w niedzielę y, mamy degustację potraw regionalnych przygotowanych przez wszystkie zespoły folklorystyczne, jak również prezentowali się restauratorzy, restauracja Eliot z Brudzowa, kawiarnia Billa z Bilczy, pizzeria Makumba z Brzezin. W niedzielę na scenie Centrum Kultury prezentują się wszyscy dorośli artyści, zespoły folklorystyczne, soliści, zespół pieśni i tańca Morawica, kabaret Jeszcze nie starszych panów.
Oprócz niesamowitych występów i pokazów można było także spróbować regionalnych produktów przygotowanych przez zespoły ludowe z terenu gminy Morawica.
Niedzianecki zrobiły kotleciki wiosenne i pączki ziemniaczane. Kotleciki wiosenne są z piersi kurczaka, dodajemy dużo pietruszki, sera żółtego, paprykę czerwoną, czosnek, cebulę, wszystko co na wiosnę i tylko jest. Dajemy, mieszamy jajka, No i doprawiamy pieprzem, solą, wegetą i mieszamy to wszystko razem, kładąc łyżką potem na rozgrzanej patelni pieczemy. Proszę skosztować.
Bigos, pasztet, nadziewane łódko, wszystko własnej roboty, paszteciki, oponki, yy, oponki i, i jak się to nazywają, kuleczki, zraziki, tak, tak, i łódko nadziewane, tak.
Nie pożałował ten, kto do Centrum Samorządowego w Morawicy podczas Dni Otwartych zawitał.
Czy Dni Otwarte Centrum Samorządowego w Morawicy to dobry pomysł?
Pomysł jest znakomity. No, jest to okazja do prezentacji, bardzo szerokiej prezentacji, od takich maluchów wczoraj, od wszystkich zespołów szkolnych, aż po folklorystyczne zespoły dzisiaj, wspaniałe. No, rewelacyjny zespół Morawica, która, który tańczy i śpiewa. Dla mnie rewelacja, naprawdę.
Wydaje mi się, że bardzo dobre. Dlatego, że można poznać tutaj miejscowe zespoły, artystów, dzieci mogą też występować, także myślę, że to jest bardzo dobre.
Obydwa dni obfitowały w liczne konkursy i degustacje potraw regionalnych. Zaprezentowali się także lokalni przedsiębiorcy. Na specjalnych stoiskach można było podziwiać rękodzieło artystyczne lokalnych twórców, a nawet spróbować swoich sił w tenisie stołowym i zmierzyć się z mistrzami z uczniowskiego klubu sportowego Orlęta Bilcza. Specjalny pokaz dał zespół pieśni tańca Morawica, a na zakończenie gości do łez rozbawił kabaret jeszcze nie starszych panów.
Gdzie ty mieszkasz między swymi? W jakim kraju? W polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Mą ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną. Czy ją kochasz? Kocham szczerze. A w co wierzysz? W Polskę wierzę!